Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. Wyobraźcie sobie ciężarówkę, która na końcu lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku w Związku Radzieckim wygląda wręcz jak przybysz z kosmosu. Podczas gdy w Polsce dominowały proste i masowe konstrukcje, jak chociażby Jelcz o klasycznej ramie czy Star dwieście i jego pochodne, w Mińsku powstawał projekt, który zrywał ze wszystkimi kanonami. Modułowa budowa, kabina z płaską podłogą i możliwość wyprostowania się w środku, elektropneumatyczna skrzynia biegów, niezależne zawieszenie i możliwość tworzenia zestawów o różnej konfiguracji osi oraz segmentów. Perestroika nie powstała w luksusowej fabryce na zachodzie, lecz w realiach gospodarki planowanej, gdzie produkcja miała być prosta, tania i szybka. A jednak kilku młodych inżynierów wzięło na warsztat wizję, jakiej nie odważyli się pokazać nawet najwięksi europejscy producenci. Gdy w Polsce cieszono się z odświeżonych wersji tych samych modeli, konstruktorzy Maza pojechali do Paryża pojazdem, który europejska prasa określiła mianem ciągnika dwudziestego pierwszego wieku. Dlaczego ten radziecki supertruck nie trafił do produkcji? Co sprawiło, że zachwycił cały świat, a w kraju macierzystym uznano go za zbyt śmiałego? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na materiał. Uwaga dla patronów, przygotowałem pięć sztuk książki o historii kultowego Stara. W kwocie wsparcia zawarta jest również wysyłka i list z podziękowaniami. Spieszcie się, bo liczba miejsc jest ograniczona. Link w opisie. W połowie lat osiemdziesiątych Maz rozpoczął pracę nad zupełnie nowym ciągnikiem siodłowym, który otrzymał symboliczną nazwę Perestroika. Był to projekt bardziej futurystyczny niż jakiekolwiek inne radzieckie pojazdy ciężarowe, a nawet konstrukcje zachodnie. Uwagę przyciągały jego śmiałe rozwiązania techniczne, nietypowa architektura oraz wizja modułowości, jakiej wcześniej nie próbowano wdrożyć w pojazdach użytkowych. Perestroika zachwyciła dziennikarzy motoryzacyjnych, otrzymała ogromne zainteresowanie publiczności, a jednak nigdy nie weszła do produkcji, co sprawiło, że ten radziecki eksperyment zapisał się w historii i dlaczego pozostał jedynie prototypem? Od samego początku działalności projektanci i inżynierowie Mińskiej Fabryki Samochodów Maz myśleli w sposób wyraźnie wykraczający poza horyzont dostępnych technologii. Ich pomysły wyprzedzały możliwości produkcyjne nie tylko w skali zakładu, ale i całej radzieckiej branży motoryzacyjnej. Potrafili projektować rozwiązania ambitne, lecz nie mogli ich zrealizować w praktyce. Podwykonawcy nie wytwarzali niezbędnych komponentów, a gospodarka planowana wymuszała tworzenie prostych ciężarówek w dużych liczbach. W takich realiach śmiałe koncepcje pozostawały w szufladach. Setki szkiców, liczne projekty i modele w skali istniały jedynie jako dokumenty marzeń. Do naszych czasów zachowało się tylko kilka fotografii, nie przetrwały natomiast żadne oryginalne rysunki.
Pomysł perestrojki wyrastał z wcześniejszych prób. Już pod koniec lat siedemdziesiątych projektanci zaczęli zastanawiać się nad zwiększeniem ładowności przy zachowaniu standardowej długości zestawu. Najbardziej obiecującą drogą było skrócenie martwej przestrzeni między tyłem kabiny a przodem naczepy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku młody inżynier Wiktor Suwołobow stworzył model, w którym kabina została osadzona bezpośrednio na naczepie, a sama naczepa była połączona ze skrętnym podwoziem poprzez sworzeń, jak w klasycznym ciągniku siodłowym, lecz bez obecności kabiny na podwoziu. Takie rozwiązanie wydawało się rewolucyjne, choć podobne idee pojawiały się w historii niezależnie. W pierwszej połowie lat osiemdziesiątych sytuacja zaczęła sprzyjać inżynierowi, jak i Mazowi. W czasach pierestrojki przemysł został zachęcony do odważnych eksperymentów oraz wdrażania nowatorskich koncepcji. Zakłady otrzymały możliwość tworzenia młodzieżowych centrów kreatywności technicznej, które miały generować pomysły bez ograniczeń produkcyjnych. W Mazie powołano takie centrum, a kierownikiem został wcześniej wspomniany inżynier. Dostał on niewielki zespół pięciu osób i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku rozpoczęto pracę nad projektem, który dziś nazwalibyśmy pojazdem koncepcyjnym przyszłości. Główny konstruktor zakładu nie był autorem projektu, lecz nadzorował działania i potrafił przekonać do wizji najważniejszych decydentów. To on zawiózł pierwsze szkice do Moskwy, gdzie uzyskał poparcie kierownictwa branży. Pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zespół rozszerzono do około dwudziestu inżynierów zajmujących się wyłącznie koncepcją modułową. Na przełomie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku powstała pełnowymiarowa makieta, która pozwoliła ocenić proporcje pojazdu. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku ukończono pierwszy jeżdżący prototyp. Zaprezentowano go na zamkniętych pokazach w Moskwie oraz na wystawie Autodesign osiemdziesiąt osiem. Latem tego samego roku gotowy był już drugi egzemplarz, ulepszony i przeznaczony na międzynarodową ekspozycję. To właśnie on otrzymał nazwę Perestroika. Ciężarówka pokonała znaczną część trasy z Mińska do Francji o własnych siłach i zwróciła uwagę całej Europy. W Paryżu spotkała się z ogromnym zainteresowaniem prasy i przedstawicieli branży. W artykułach określano ją jako pojazd dwudziestego pierwszego wieku, a zagraniczni inżynierowie nie ukrywali zdziwienia, że coś tak odważnego powstało w Z S R R w czasach wciąż mocno ograniczonych technologicznie. Najważniejszym założeniem nie była sama kabina z płaską podłogą, lecz modularna koncepcja całego pojazdu. Perestrojka była rodziną elementów wymiennych, które można było łączyć według potrzeb. Modułu kabiny, modułu napędowego ze skrzynią biegów, zawieszeniem i pojedynczym napędem oraz modułu sterująco-sprzęgowego, modułu ładunkowego oraz dodatkowych osi podporowych. Dzięki temu możliwe były różne konfiguracje, od klasycznego ciągnika z naczepą, aż po zestawy dwu- i trzysegmentowe.
Jednostkę napędową, skrzynię i most połączono w jedną kompaktową sekcję, a zmiana biegów odbywała się elektropneumatycznie. Drugi prototyp napędzał poziomo ułożony silnik Mana o mocy dwustu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Kabina zaskakiwała jak na realia lat osiemdziesiątych. Pełna wysokość stania, płaska podłoga, składany stół, lodówka, liczne schowki oraz duża półka wzdłuż górnej krawędzi przedniej szyby. Fotele pochodziły ze Scanii jeden cztery dwa, która trafiła do Maza po wypadku. Górne łóżko miało osiemdziesiąt centymetrów szerokości i aż dziewięćdziesiąt centymetrów przestrzeni nad dolnym posłaniem, podczas gdy cała kabina miała jedynie metr osiemdziesiąt długości. Ramowo-panelowa konstrukcja sprawiała, że wdrożenie do produkcji nie wymagałoby kosztownych, gigantycznych tłoczników. To właśnie płaska podłoga stała się powodem legend o rzekomym kopiowaniu przez Renault, ale jest to całkowicie nieuzasadnione. Jeżeli nie widzieliście filmu na temat rzekomej kradzieży, to oczywiście Was do niego odsyłam. Pierwszy prototyp był konstrukcją doświadczalną i ujawnił szereg ograniczeń. Silnik był zbyt słaby, a łożysko nie wytrzymywało obciążeń. Ten egzemplarz rozebrano, a części posłużyły jako baza do kolejnych konstrukcji. Drugi prototyp, paryski, wyznaczył właściwy kierunek, lecz został potem gruntownie przebudowany. Reflektory przeniesiono na kabinę zgodnie z przepisami, poprawiono chłodzenie oraz dokonano wielu innych zmian. Trzeci prototyp z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku stał się czteroosiowy i w dużej mierze bazował na nowych elementach. Maz opatentował koncepcję. Pierwszy patent w U S A uzyskano w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, a drugi już po rozpadzie Z S R R w sierpniu dziewięćdziesiątego drugiego. Los prototypów był zróżnicowany. Pierwszy rozebrano, drugi latami niszczał na terenie fabryki i ostatecznie go zezłomowano, a trzeci przez wiele lat był utrzymywany w stanie jezdnym. Wystąpił w paradzie pięćdziesięciolecia Maza w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku oraz na festiwalu pojazdów retro w Mińsku w dwa tysiące drugim roku. Po kolejnych latach postoju postawiono go w dwa tysiące dziesiątym roku na postumencie przed siedzibą fabryki, gdzie stoi do dziś jako pomnik. Perestroika nie była jedyną próbą stworzenia pojazdu o tak niespotykanej konstrukcji. W przeszłości powstawały podobne projekty, takie jak chociażby Fageol tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt T C Cargoliner, czy koncepcyjny Kenworth Wind Clipper, który nigdy nie wyszedł poza rysunek. Te przykłady pokazują, że wielkie wizje rodzą się nawet w niesprzyjających warunkach i tylko nieliczne z nich zostają zapamiętane. Projekt Maza dwa tysiące Perestroika stał się symbolem niezwykłego zderzenia wizji i rzeczywistości. Powstał w czasach, gdy radziecki przemysł produkował ciężarówki użytkowe według jasnych, pragmatycznych wytycznych, a jednak kilku inżynierów odważyło się stworzyć pojazd, który nie miał odpowiednika w Europie. Modularna konstrukcja, pełne wnętrze kabiny, pionierskie rozwiązania mechaniczne i niekonwencjonalne podejście do obsługi zestawu transportowego pokazały, że inżynieria nie zna granic ustrojowych.
Perestroika była jednocześnie demonstracją talentu i przykładem tego, jak daleko idea może wyprzedzić możliwości technologiczne oraz organizacyjne. Projekt zdobył międzynarodowe uznanie, zapisał się w mediach i wręcz zawstydził zachodnich producentów, którzy nie pokazali jeszcze nic podobnego. Paradoksalnie to właśnie realia, z których się narodził, czyli niedobre komponenty, konserwatyzm produkcji i brak perspektyw na wdrożenie sprawiły, że nigdy nie wyszedł poza prototypy. Dziś Maz dwa tysiące pozostaje raczej pomnikiem ambicji niż kamieniem milowym rynku, ale właśnie ta historia czyni go wyjątkowym. Był dowodem, że nawet w najmniej sprzyjających warunkach można zaprojektować pojazd daleko wybiegający w przyszłość. Sytuacja, jaka miała miejsce na Białorusi, przypomina trochę naszą Polską w tamtych czasach. Również mieliśmy wiele projektów, które wybiegały w przyszłość, ale niestety kończyły się one na fazie prototypów czy nawet rysunków. Jak dotarliście do końca filmu, zostawcie komentarz Perestroika, a ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach.